Was, kochani, serdecznie. Zobaczcie, z jakim cudakiem przychodzę do Was. Najlepsze czekoladowe ciasto, kochani, jakie jadłam. Bardzo proste w wykonaniu. Można z tego ciasta zrobić torcika urodzinowego, czy tak bez okazji po prostu. Święta się zbliżają, także ten przepis jest jak najbardziej trafny. Kilka składników potrzebujemy, bardzo mało pracy, kochani. Każdy sobie poradzi bez problemu. Także ja Was zapraszam na przepis. Na końcu filmu zobaczycie, jak wygląda w środku.
Nasze ciasto rozpoczynamy, kochani, od rozpuszczenia czekolady z masłem. Robimy to na wolnym ogniu. Można odstawić na bok garnek, jak już się zagrzeje, i dokładnie wymieszać. Jak już wymieszamy, dolewamy mleko. Nie studzimy, dolewamy do ciepłej masy mleko i mieszamy do połączenia się składników. Odstawiamy na bok. Teraz wkładamy jajka do misy i cukier. Miksujemy około czterech minutek na puszystą masę. Zaraz tutaj zobaczycie, jak powinna wyglądać masa. I tutaj widzimy, ona się zrobiła o wiele jaśniejsza. Jeszcze chwileczkę miksujemy i dosypujemy mąkę wymieszaną z proszkiem oraz masło z czekoladą i mlekiem. I to wszystko wymieszamy. Ja to robiłam trzepaczką. Możecie również to zrobić mikserem. W międzyczasie przygotowałam formę wyłożoną pergaminem. Piekarnik oczywiście już nagrzewamy do stu siedemdziesięciu pięciu stopni. Ciasto gotowe przelewamy do formy i wkładamy do rozgrzanego piekarnika, góra-dół, bez termoobiegu. Jak już ciasto się upiecze, robimy polewę. Polewa składa się ze śmietanki i czekolady. Zagotowujemy śmietankę, odstawiamy na bok i dorzucamy czekoladę. Spójrzcie, jaka piękna polewa, błyszcząca, gęsta. Odstawiamy ją na bok do przestudzenia, od czasu do czasu mieszając. Jak już nam przestygnie, polewamy ciasto. Polewa nie może zastygnąć do końca, kochani, ponieważ nie rozprowadzi nam się ładnie po cieście. I zaraz tutaj zobaczycie, ja tą polewę wyleję, później poruszam troszkę formą i ona się sama pięknie rozpłynie. Także nie musimy mazać łychą, wszystko samo się rozprowadzi. Dlatego zależy nam, aby nie zastygła.
I tak jak tutaj widzicie, pięknie wyrównała się polewa. Ja jeszcze ją tam poprawiam troszkę i odstawiamy. I ja sobie, kochani, ubzdurałam, że uprażę jeszcze migdałki. Te migdałki nadają bardzo fajny smak. Tak jak widzicie, na suchej patelni garść migdałów lekko rumienimy. Następnie posypałam, to też ładnie wygląda później na cieście. I tak do końca. Takie ciasto, kochani, możecie przekroić sobie na pół, zrobić pięknego torcika z masą z mascarpone na przykład lub kakaową, czy też czekoladową masą. Także bardzo serdecznie Wam polecam.
A tak, kochani, się prezentuje nasze ciasto. Spójrzcie, jakie cudeńko. W smaku nie da się opisać. Po prostu jest przepyszne. Koniecznie musicie sobie zrobić i wypróbować. Polewa, jak widzicie, piękna, błyszcząca, kremowa. Ciasto samo w sobie jest po prostu, no niebo w gębie. Zobaczcie, jaka polewa piękna. Spróbujemy, czy dobre. To jest, kochani, prawdziwe czekoladowe ciasto. Polecam Wam w stu procentach, kochani. Zróbcie sobie, dajcie mi znać, czy Wam smakowało. Jeszcze raz Wam pokażę. I kochani, zobaczcie, na jednej szklance mąki tylko, a jakie piękne, wysokie. Także zróbcie sobie, kochani. Ja Was pozdrawiam serdecznie i miłego dnia.